Cześć Wam wszystkim, nazywam się Sławomir Żydenko i tak jak już część z Was wie, zajmuję się na tym kanale Księgą Urantii. Chciałem zapowiedzieć pewne zmiany na kanale. Do tej pory zajmowałem się głównie astronomią, jak już wiecie. Przerabiałem nieznane określenia, takie jak Nebadon, Orwonton, Uwersa. Część z nich udało mi się wyjaśnić. Ostatni odcinek był na temat poszukiwania Hawony i wyspy Raj. Odnalezienie, powiedzmy, wyspy Raj wiązałoby się z odnalezieniem siedziby, faktycznej siedziby Boga we wszechświecie. Niestety nie udało się tego dokładnie odnaleźć. No tak to już jest, Bóg się schował przed nami troszeczkę. Mamy w Niego wierzyć, a nie wiedzieć na Jego temat. Co chciałem powiedzieć? Od ponad roku zajmuję się mówieniem na temat Księgi Urantii. Zrobiłem kilka filmów. Jest blog, kto chce sobie poczytać, to może sobie wejść poczytać. I w pewnym sensie przerobiłem taki wycinek, fragment taki z Księgi Urantii ze wstępu. Jeżeli chodzi o pojęcia astronomiczne, chciałem te pojęcia astronomiczne, powiedzmy, no tak skonfrontować z nowoczesną nauką, żeby wiedzieć, o co chodzi dokładnie, gdzie można, jak można je zlokalizować, gdzie one są. Tyle, ile mi się udało, no to mi się udało. Więcej mi się nie uda. Nie udało mi się i więcej mi się nie uda po prostu. I chciałbym mówić dalej. Księga Urantii jest tak pełna tematów, że tak naprawdę nie wiadomo, za co się zabrać. Tutaj jest 1000, milion ciekawych tematów. Dlatego zrobię pewien eksperyment. Chciałem losowo wybrać jeden werset z Księgi Urantii, przygotować coś na ten temat i poopowiadać tak troszeczkę bardziej na luzie, może nie tak bardzo naukowo, jak do tej pory robiłem takie referaty. Nad każdym referatem siedziałem po parę miesięcy, to wszystko strasznie długo trwało. No, YouTube nie lubi, jak się bardzo rzadko coś przesyła. Wtedy nie są te programy tak jakby promowane. No zobaczymy, troszeczkę chcę zmienić styl, troszeczkę wziąć to wszystko bardziej na luzie i trochę więcej publikować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Napiszcie też w komentarzach, czy to, nie wiem, będzie lepsze, czy może nie. No, kto chce, to niech napisze, co na ten temat myśli. W każdym razie eksperyment polega na tym, że wybieram losowo jeden werset. Tu mam taki programik Randomizer się to nazywa. Nie wiem, czy to widać. Widać. Random number, czyli numer, wybieram numer losowy. W Księdze Urantii jest 196 ksiąg i zerowa i przedmowa, czyli zerowa, załóżmy, zerowy numer ma przedmowa i 196 ksiąg od 1 do 196. Taki właśnie sobie zakładam dane w programiku. Pyk, wykonaj. I to jest stary numer ze starego losowania. Robimy losowanie. Losowanie księgi. Losujemy księgę do wyboru. Księga numer 19. Dobra. Księga numer 19. A może to tak, żeby to było widać, że co robię. Ma być losowo, to niech to będzie losowo. Przekaz 19. O, przekaz. Przekaz 19. Partnerzy pochodzący od Trójcy. Jeden raz pociągnę do góry. Zamkniętymi oczami. Tam, gdzie zatrzymam palcem, tam przerabiam tamto zdanie.
Werset 19, 19, 2, 19, 2.2.3. Gdziekolwiek, brzmi on tak, przeczytam. Gdziekolwiek i kiedykolwiek działa perfektor mądrości, tam i wtedy funkcjonuje boska mądrość. Działania tych wspaniałych i majestatycznych osobowości charakteryzują się aktualną i doskonałą w uzewnętrznianiu wiedzą i mądrością. Nie odzwierciedlają oni mądrości rajskiej Trójcy, oni są tą mądrością. Są oni źródłem mądrości dla wszystkich nauczycieli stosujących wiedzę wszechświatową. Są fontanną rozwagi i głęboką studnią roztropności dla instytucji zajmujących się nauczaniem i poznawaniem we wszystkich wszechświatach. Czyli perfektor mądrości. Ale temat. No dobra, zobaczymy co. Przygotuję jakiś programik, przemyślę coś na ten temat. To jest jakby po zdaniach 216.1. Jeszcze sobie zobaczcie. Kto chce, niech zajrzy do księgi Urantii. Można ją ściągnąć sobie za darmo ze strony oficjalnej urantia.org. Temat jest, wydaje mi się, trudny. Okej, dobra. To by było wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejną audycję na ten właśnie temat. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!